Siemanko nerdowie, siemanko widzowie, z tej strony Błażej, kanału Nerdownia TV. Witam was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj na początek koncert życzeń, bo oczywiście mamy ośmiolecie Citisków, więc wszystkiego najlepszego z tej okazji wszystkim, kurczę, fanom gry i w ogóle grze i w ogóle wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka. Sam sobie też życzę, bo co, a czemu nie? I wam też wszystkim i z Dnia Kobiet spóźnione życzenia z okazji Dnia Kobiet, tak. Koncert życzeń na początek, spóźnione też się liczą, mówili. A że nie miałem filmu specjalistycznego nagrane z tej okazji, to jest dzisiaj. Mam nadzieję, że babki się nie obrażą, mnie nie zhejtują za to i mnie nienawidzą. Także witam serdecznie i zaczynamy sobie odcinek. Słuchajcie, takie miasto sobie wyprodukowałem. O, takie, no takie, o. Takie w ogóle dziwne nie jest ono. Takie w ogóle nie jest trójkątne, w ogóle nie jest kwadratowe, w ogóle nie ma symetrii w nim żadnej. Także tak wygląda. Pomysł był taki, że po prostu to jest też taki eksperyment. Chciałem zobaczyć, czy miasto da radę faktycznie funkcjonować bez fabryk. I się okazuje, że się da, że może. Może, tak, już wam to pokażę. Tu w tym mieście są same strefy klaster IT. Z Green Cities je utrzymują. I do tego import jakiś tam skromny stateczkami, bo widzicie, jak to miasto wygląda. Ono jest na wodzie praktycznie. I już wam to pokazuję. Proszę bardzo, tu strefy pokazać i tu są różne takie, o, biurowce wszędzie. Nie są same IT, przepraszam, okłamałem was. Tu są tylko bankowe, taki tu skromny, niech mają. Ale ogólnie utrzymuję zapotrzebowanie na towary IT. Nie wiem, czy pokaże się ten komunikat, albo może był tu gdzieś. Zaraz zerknę, bo jest taki fajny komunikat. Jak się same strefy IT nabuduje, zaraz wam powiem. Może znajdę. Może tu gdzieś darli mordę o to. Nie, nie, elektryczność to nie. No nie drzyj mi mordy teraz, jak chcę zobaczyć. Tu było jakiś komunikat typu marudzenie, że im się to nie podoba, że same IT są. Czy tu znajdę taki, bo się powtarzają. Wszystkie... Kurczę. Nie ma. Nie ma, nie ma, ale to jest komunikat mniej więcej typu, że tam sapią, że coś takiego, że tam marudzili, że wszystko dzisiaj zastępują aplikacje, gdzie są jakieś fabryki samochodów, coś takiego, nie? Darcie japy, że nie ma fabryk, że tylko kurde wszystko jest elektroniczne, nie? Także srają o to, że same IT-ki w mieście są. Natomiast jest to miasto, jak widać, w pełni ekologiczne. Energię wytwarzam przy pomocy elektrowni termojądrowej. Kajona jest, kto ją tu znajdzie teraz w tym śmietniku? Ludzie, toż tu nic nie widać w tej betonozie. Tu na pewno znajdę. Gdzie jest moja elektrownia? Piękna, fantastyczna. Tu jest ten, jak to tam się zwie, to centrum recyklingu, tu z arcydzieł architektury, to takie duże.
Natomiast ja nie widzę, kaj ja ten prąd postawiłem. Ej, gdzie to jest? No to powinno być ciemne, nie wiem. Stoi tu na brzegu, ślepa pało ty. Większe okulary se kup. Tu normalnie jest elektrownia termojądrowa, proszę bardzo, produkuje 1 500 000 100 900 energii. Zobaczcie, ile produkuje. Fajnie, że to miasto tyle potrzebuje, jak mam budynki z Green Cities. A właśnie, a propos, no właśnie, budynki z Green Cities. Oni mieszkają w zielonych wieżowcach, jakby co. Więc częściowo sami sobie prądy wytwarzają. Zobaczmy, ile tego prądu oni żrą w ogóle. 6000 megawat i pół prawie, 6,5 tysiąca. Jeszcze sporo możemy opchnąć, nie? Jakby, kurczę, mod działał na opychanie elektryczności, ale niestety nie działa, bo się zwarzywił. Zwarzywił się, bo chciałem go kiedyś użyć i niestety stwierdził, że nie będzie współpracował już z tą wersją gry, bo ma wydojone ogólnie i nie będzie już sprzedawania prądu, bo oszukujecie, cheatujecie. To jest cheatowanie, bo jak w grze nie wprowadzili sprzedaży prądu, to to cheat jest. Chociażby mogli, nie? W SimCity było. Zobaczcie, jakie tu piękne mosty fantastyczne pobudowałem, także myślę, że fajny pomysł na miasto. No mówię, w pełni ekologiczne, nie ma w nim ani jednej fabryki. Zapomniałem się wam pochwalić, to jest miasto zbudowane z okazji 10 tysięcy godzin w Citiesach, także już dzwońta, już mogą je wywozić, nie? 10 tysięcy godzin, 8 lat. Nie wiem, jakie wy tam progresy zrobiliście przez 8 lat. Ja zrobiłem 10 tysięcy godzin. Zobaczmy, jak tu przez te... O, jak fantastycznie tu wszystko jest ogarnięte, jak tam pożary, płonie wszystko. No tutaj helikoptery ewentualnie może jakieś kiedyś dolecą. I co jeszcze? No, <laughs> ja tu się wypowiedzieć na takim mieście. Fajna symetria, myślę, że fajny pomysł, ciekawy. Ciekawy, oryginalny, nie widziałem czegoś jeszcze takiego na YouTubach. Mam nadzieję, że zaraz nie zobaczę komentarzy pod filmem, że gdzieś content od kogoś zgapiłem, bo naprawdę nie widziałem, żeby ktoś takie miasto zbudował. A jeżeli było podobne nawet w kształcie trójkąta, to na pewno nie było w takiej formie i nie takiej wielkości. Także trochę się tu namęczyłem, też ciężko było te drogi tak poprowadzić idealnie, bo jak wiecie, ta gra to tak z tym obliczaniem kątów to tak różnie ma, nie? Że pokazuje ci 90 stopni, a droga gdzieś tam odbiega w bok. Dobrze, dobrze, nie? Matematyka się zgadza ogólnie przeważnie w tej grze. Natomiast co po 8 latach można powiedzieć, no. No grało się, <laughs> grało się. Nie, ogólnie fajnie, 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 że Paradox zapowiedział, że Cities tak po prostu nie zostawi, wiecie, byle jak. Bo jednak przez te 8 lat, no co by nie było, content jaki jest w grze jest, trzeba powiedzieć, fajny, mimo że często jest zaczerpnięty od moderów, czy tam od osób, które same coś dla tej gry zrobiły, jednak i tak należy się cieszyć z tego, że zostało powprowadzane do gry usprawnień bardzo wiele, bo goła wersja gry to naprawdę padaka totalna jest. No ale co, z początku jak się grało, no to trzeba było się męczyć, nie było żadnych DLC i w związku z czym śmieciarki tu nie dojechały.
No, przyjechało coś. No, super. Gratuluję. Odkryli, że śmieci. Także, no są rzeczy dodane do gry w ciągu 8 lat, które się przydały. Są takie, które się mniej przydały. Typu jakieś tam radyjka różne dziwne, śmieszne niektóre. No jak ktoś jest tam fanem, ja przez jakiś czas, powiem wam szczerze, kupowałem wszystko razem z radyjkami. Natomiast w pewnym momencie zauważyłem, że Paradox już po prostu DLC dodaje tak bez przekonania, tylko po to, żeby kasę doić. Więc i przestałem te radia kupować, żeby ich wspierać. DLC mam wszystkie, te wiadomo, te mechaniczne, a radyjek wszystkich nie mam, bo stwierdziłem, że po prostu koniec, koniec. Że dość po 8 latach. Jeżeli te DLC-ki faktycznie byłyby warte tego, żeby to radyjko też kupić, to oczywiście bym kupił, natomiast te niektóre ostatnie DLC to tak, no średnio bym powiedział, nie? Średnio. Także tak jak mówię, no 10 tysięcy godzin gry, coż tu więcej powiedzieć. No ktoś powie, że psychiczny, ja tam się wcale nie dziwię. Natomiast no swoje lata spędziłem w tej grze, można na kanale u mnie znaleźć poradniki też, które wytworzyłem, z jakieś 2 lata temu zacząłem je tworzyć. I są to poradniki naprawdę przydatne, uważam, bo są to poradniki z doświadczenia z gry, nie takie, że wiecie, jest premiera gry i na drugi dzień już poradnik, nie? Bo już wszystko wiem. Nie, nie, nie. To są po prostu poradniki z doświadczenia i naprawdę bardzo dużo możecie się z nich nauczyć. Również na kanale zapraszam Was na serię Jubelator, w której naprawiamy miasta widzów, bo tam też można sporo rzeczy się naprawdę nauczyć i zobaczyć, jak pewne rzeczy poprawić, jak konstruować, żeby działało. Tym bardziej, że jak wiecie, ja miasta ogarniam bez Traffic Managera. Także... No właśnie, nie wiem, czy pokazałem, czy nie, bo się zagadałem. Proszę bardzo. Milion mieszkańców, 95%. 95% płynności, tak. W takim wielkim mieście, zobaczcie, wszędzie jest zielono, dosłownie, wszędzie. Jakieś tam takie delikatne zaczerwienienia, ale to zobaczcie. Jadą, jadą. O, tu się coś dziać zaczyna. O, skandal. Nie będę nawet na to patrzył. Jest 95%, nie obchodzi mnie to. No to wiadomo, to jest wielkie miasto, więc jakieś tam chwilowe zaburzenia mogą wystąpić. To jest normalne, natomiast nie ma takiego czegoś, że jest korek non-topper i nigdzie dojechać nie idzie, nie? Jest ogólnie git, uważam. Także jak widzicie, da się bez Traffic Managera nawet ogarnąć ruch drogowy i robię to też właśnie na Jubelatorze, o którym wspomniałem, więc zapraszam Was. I cóż, zobaczymy, co nam jeszcze Paradox w związku z tym ośmioleciem powie. Może dzisiaj coś będzie więcej. Czekam na to. Więc jeżeli coś tam już jakieś będą info dalsze, to postaram się jakiegoś newsa wam sklecić znowu.
A tymczasem myślę, że to było na tyle w odcinku. Takie miasto wam chciałem tylko pokazać. Fajne, duże, kurde, milion mieszkańców po raz trzeci. Tak, to jest trzecie miasto, w którym milion mieszkańców udało mi się zrobić. Także mam nadzieję, że się spodoba taki pomysł, nietypowy. No, dosyć ciekawie to wygląda. A, jeszcze transport publiczny miałem wam pokazać. Ogólnie nie ma prawie, że na jednej wyspie tylko zrobiłem. Tu sobie metro jakieś jeździ, ale stwierdziłem, że bez sensu, bo i tak to niczego nie poprawia tak naprawdę. No 95% to jak jest płynności, to tu nie ma kogo wozić tak naprawdę. Także tak to sobie działa. Zobaczmy, jak oni tu jeżdżą na tej linii metra jeszcze. O, zobaczcie, no tak w miarę, w miarę. Zobaczcie, tu po 200 osób w pociągu, tu w jednym 400. Co ciekawe, na każdym przystanku jest trochę osób i jakoś się zbiera tyle, że nawet opłacalne jest to metro, o dziwo. Dziwo jakoś to działa. Także tak to wygląda. Nie chciałem po prostu już się dalej w transport bawić, bo jak widziałem, że jest taka płynność ruchu, myślałem, że będzie gorzej. Ja sam nie byłem do końca pewny, jak to wyjdzie, jak będę tak cudował. Natomiast widać, że wyszło pięknie. Wszystko działa. A właśnie, jeszcze jedna rzecz, którą chciałem wam potwierdzić. Zobaczcie, ilu mam turystów w mieście tygodniowo. 23, czyli tyle co nic. Moi drodzy, mod Customize It i budynki turystyczne dajecie 0 turystów i po prostu macie mniejsze korki z automatu. Też na ten temat było u Fun City kiedyś film. No, robił eksperyment, co się stanie, jak samą turystykę w mieście będzie budował, nie postawił żadnych domów. I były korki, chociaż mieszkańców w mieście nie było, także spoko, nie? Także fajnie, że nagrał taki film, bo pokazał też, potwierdził to, co ja mówię, że turyści w tym mieście to jest paranoja, nie? W tym mieście, w tej grze. Także myślę, że tyle na dzisiaj by było, tak jak mówię, newsy jakieś jak będą z Citiesów dwójki zarówno, jak i powiedzą coś, co dalej z Cities, zanim ta dwójka wyjdzie, to znowu sklecę newsika. A dzisiaj już będę się z wami żegnał, także dzięki za obejrzenie, zostawcie tam po sobie jakiś ślad, że żyjecie na kanale, komentarze przede wszystkim, uwielbiam. Komentarze to jest ważna rzecz, bo poprawia zasięgi kanału. I do tego lajki, sub z dzwonkiem jak ktoś nowy. I widzimy się w kolejnych materiałach, także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.